Update'y, update'y, update'y. Podobno aktualizują. Ciekawe, kiedy w ogóle dokończą tego My Summera, bo jeszcze przecież ma być My Winter Car. Muszą dokończyć. W tym roku było obiecane, że dokończą My Summer Car, że wyjdzie już z Early Accessu, bo od czterech czy pięciu lat jest w tym Early Accessie. Więc miejmy nadzieję, że faktycznie tak zrobią. Dobra. Mamy to, zakładamy i jedziemy, słuchajcie. I jedziemy, puścimy sobie radyjko. No, może niezbyt idealnie to się tutaj ułożyło z tym radyjkiem i z tym uderzeniem, ale... Dobra. Podobno tutaj gdzieś jest, moi drodzy, coś nowego. Oho, ho! Jest! Tutaj mamy Perijärvi, czyli nasze miasto, ale zobaczcie, tutaj jest całkowicie nowy plac. Więc mamy drogę szybkiego ruchu i tu jest plac przygotowany pod, ee, pod jakąś budowę. No ewidentnie mamy barak robotniczy. Czekajcie, ja sobie tutaj tak zaparkuję. Weźmiemy sobie piwko i, i pójdziemy na oględziny. Więc mamy tutaj tak, patrzcie. To jest ewidentnie taki, można powiedzieć, kontener. Albo cieć jakiś tutaj sprawdza, co się dzieje. No albo przeważnie w takim kontenerze, na przykład jak do roboty łaziliśmy, to po prostu się przebieramy. To jest miejsce, gdzie tam się je śniadanie, się przebiera do roboty, się zostawia ubrania. No i idzie się na, na plac budowy. No to tutaj mamy co? Przygotowane już jakieś... W ogóle, wiecie co jest fajne? Że gość sobie wymyślił coś takiego, że on będzie tą grę tak sobie powoli update'ował. I generalnie to wygląda w ten sposób, że nam się może wydawać, że to już jest ostateczna wersja, że ten plac już tak będzie wyglądał. Ale ewidentnie moim zdaniem on obiera taką, e, taką drogę, że na przykład wczoraj czy kilka dni temu dodał ten update, pokazuje, że są jakieś metalowe czy betonowe belki, jakieś stropy, bardzo duże szpule z przewodami, to są akurat takie podgłówne zasilanie. E, no mamy tutaj, jak widzicie, wyrównany teren, więc za na przykład kilka tygodni albo kilka miesięcy e, doda update, w którym faktycznie tutaj coś powstanie, na przykład jakiś market, e, jakiś, jakaś fabryka, jakiś, jakiś budynek wielki, może parking, chociaż bez sensu by był parking. E, więc to by było całkiem spoko i chyba, chyba mi się wydaje, że on taką drogą to właśnie, że on to w ten sposób zrobi. Ty, przyszedł jakiś gość, może zapytamy go, co on uważa na ten temat, co?
Mm.
Co chodzi?
Naro.
Cześć. Słuchaj, co ty na ten temat uważasz w ogóle? Co tutaj robią? Co oni tu robią, powiedz mi? Gdzie idziesz? A on może do roboty tu idzie, on może tu pracuje. Stanie, to kolejny market pewnie, nie? Jak zawsze. Dobra, to go zostawiamy, on jest chory. A co w środku tu jest? Ho, nic. Podobno nowe dźwięki są. Ale czego dźwięki? Czego dźwięki mamy nowe?
Niba. Niba. Mm. O.
Oho! Jak papierosa wyciągamy. Teraz tak, pięść. A dźwięk siurania jest. Ciekawe jak nagrywał, nie? Może nagrał swoje siuranie, kto wie. Eee... Okej. O! O! Jezu, jaka technologia, moi drodzy. Już są dźwięki po czterech latach. Dobra, kaskaderski wybryk robimy. Dawać. Musimy się rozpędzić. Oho. I co, jak mamy skoczyć? Nie trafiłem. Dobra. Czytajmy. Zapnijmy pasy i... Jadę, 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 jadę. Dobra, spróbujemy delikatnie. I... Tyle w tym temacie. Za duży kąt jest, za duże nachylenie, słuchajcie. Jest zbyt ostro, zbyt stromo. Nie da się niestety skoczyć z tej górki. Dobra, olać to. E, brakuje tutaj, moim zdaniem, żeby jakiegoś chłopa postawił, który se tu będzie siedział na takim krzesełku i będzie palił papierosa, nie? I to jest taki typowy cieć, który będzie tutaj po prostu e, pilnował placu budowy. Taki typowy niby ochroniarz, wiecie, już na emeryturze. Jak to ochroniarze u nas, którzy dorabiają sobie do renty czy do emerytury. I że jakby się nawet coś wydarzyło, to wiadomo, że on nikomu nie będzie przecież yy, biegł i nikogo nie będzie gonił, bo po pierwsze mu się to nie opłaca, bo za mało mu płacą, a po drugie nie ma zdrowia do tego. Co jest? Policja tu stoi? W innym miejscu? Ja. Od kiedy policja tu stoi? Nigdy w życiu mnie tutaj nie zatrzymała.
Ej. Może zmienili to jakiś czas temu? No dzień dobry, panie władzo, ale o co chodzi? No nie, no bez przesady, no. Zrobię wam zdjęcie, tak jak teraz wszyscy, moi drodzy. Ja pana nagrywam, ja tą interwencję nagrywam. Gdyby coś poszło nie tak, to ja mam, ja nagrywam. Ja nagrywam. O, jakie dźwięki. Dmuchania. I co? Będzie jakiś mandat? No nie, no, bo radar mam. Zakazany jest posiadanie radaru. Panie władzo, może się dogadamy coś. To jest farelka taka mała. Ja sobie ogrzewam wnętrze samochodu. No panie władzo, no nie, no bez przesady, kurde, dajcie spokój. A! <laughs> Co jest grane? Jakim cudem ja przeżyłem? Ej! Jakim... <laughs> Co jest? Jakim cudem... Co jest, chłopie, grane? Ej, ej, pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Ej, trzeba to będzie sprawdzić. Może faktycznie. Ty, uderzył w samochód policjantów, patrzcie. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle, chłopie? Widziałeś to? Patrz, patrz. No patrz, co się dzieje, nie patrz na mnie. Pa, pa, pa. Pa, jaka akcja. No zobacz se. Pa, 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 nieśmiertelny jestem, patrz. A. Oj.
Kaksitoista vuotta täytin.
Nieśmiertelny dzisiaj byłem. Lecz chwilę trwało to.
Isä poltti puisen veturin. Se saunapesän tuhkattiin. Ei ollut aikaa kyyneliin. Isä sanoi kestää se kuin mies. Ja vaikkei juuret yllää.